Są wnioski się przez przystanku osobowego Racławicka. Tak wygląda budynek. Stoi tam jeszcze linia siedem, który jadę na przystanek autobusowy Koszerów. Tutaj stoi autobus. Tam mamy rozkład jazdy. Więc sobie pokażę wam. Jest tutaj jedzie bardzo dużo linii na ten przystanek. Racławicka, a pierwszy raz jestem w takim przystanku. Tam mamy osiedle S M Młynie, Młyniec na ulicy Racławickiej. Więc no, fajny. Tutaj mamy przystanek autobusowy Racławicka. Jeśli chodzi o tą linię, to niestety tam pani jest, więc yy, mogę wam nie zrobić zdjęć, ale na pewno wiem, że jedzie tam linia siedem, dwa, ósemeczka jeszcze jedzie. I tak chyba wam muszę pokazać.
No jedyny ratunek, jak pojadę, a będzie jakiś słaby czy coś, czy, czy, czy będzie tam już tracił, tracił świadomość, to po pogotowie i niech go wiezą do Lublina. Bo ja tam mam akty już, ja już no tak jak sam to się kochałem.
Tutaj stoi autobus. Jest to prawdopodobnie taki mały, takim autokarem będziemy jechać. Jest to na przystanek autobusowy Dworzec P K P. Tutaj macie szlak na dworzec P K P i najbliższa stacja w tamtą stronę to Centrum Kultury i Miłości. A tutaj mamy szlak na... I tutaj mamy przystanek autobusowy. Jeśli chodzi o autokary M P K, to niestety w tych autokarach trzeba płacić za dwa złote. A co, no niestety. My będziemy jechać na przystanek autobusowy Koszerów. Blisko znajduje się przystanek autobusowy Osiedle Młody. Jeszcze Słowackiego Kaufland jeszcze jest. Yy, Budzyń jest. Piaski drugie Zalew. Będzie na dodatek nagrany przeze mnie przejazd autobusem z, yy, będzie to specjalnie z okazji szesnastu subów. I jeszcze będzie... Jeszcze wysiadam na przystanku Koszerów. Jest, też jest osiedle Piaski. My będziemy takim autokarem jechać, ale ja muszę... Musimy na początku podejść do tego autokaru, ale on musi na początku zawrócić. Ten kierowca właśnie jest z M P K i właśnie do niego będę wsiadał. Tylko że musimy wsiadać przy oknie, bo by było wszystko widać. Nawet są jeszcze takie inne M P K, takie jak Solaris, Man. No i jeszcze na dodatek ten.
No ładny, ładny przystanek dla mnie. I to jest przystanek końcowy, bo jest ulica P K P do yy, na stację yy, Racławicka. To jest ta ulica Racławicka. Tak samo jak jest stacja metra Racławicka. Jeśli chcecie, żeby wam powiem, teraz powiem wam parę no, ciekawostek na temat Kraśnika. I pierwsza ciekawostka. W zwykłym Kraśniku w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku właśnie kiedyś był Zamek Królewski. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym ósmym roku kościół pod wezwaniem poświęcony świętej Marii Panny nazwano ją późnogotycką. Ciekawostka trzecia. Ma... Ciekawostka trzecia. Kraśnik ma cztery osiedla: S M Młyniec, S M Pomoc, Młodych oraz Piaski. I czwarta ciekawostka. Kraśnik znajduje się w województwie lubelskim, w powiecie kraśnickiej, gminie Kraśnik i w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem należał do województwa lubelskiego, które niestety już nie jest. To właśnie wszystkie ciekawostki. Więc jeszcze jedna ciekawostka. W Kraśniku znajduje się też Zalew Kraśnicki. To są wszystkie ciekawostki i prezentacja przystanku autobusowego Racławicka. Dzięki, cześć!